W dzisiejszym odcinku i tu mamy przypał. Czemu te krowy są poza tym ogrodzeniem? Nie! Creeper! Pozdro, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bobo i rozpoczynamy kolejny odcinek z jednego bloku. Ludziska, dzisiaj do przedstawienia mam naprawdę wiele totalnych sekretów, o których totalnie nie wiedzieliście na jednym bloku, ponieważ y, coś przed wami ukrywałem, ale w dzisiejszym odcinku, po pierwsze, zobaczcie, ile mam wykopanych bloków, jest ich trzy tysiące siedemset. Jak wiecie dobrze, Aberka ma już ponad pięć tysięcy, więc y, przydałoby się Aberkę dogonić, żebyśmy byli po prostu w wykopanych blokach lepsi od Aberki. I w ogóle tu jest masa, słuchajcie, nowych zmian. Po pierwsze, nie wiem, czy pamiętacie, ale w tym miejscu były świnki i w tym miejscu były jagody, czy jak to tam się mówi na to, i ja to, słuchajcie, wszystko poprzenosiłem troszeczkę dalej, żeby tutaj w tym miejscu było nieco więcej, słuchajcie, miejsca, ponieważ szykuję coś naprawdę genialnego. Chciałbym w tym miejscu po prostu, żeby powstał taki mur, jak jest u Aberki, ponieważ to jest trochę niesprawiedliwe, że Aberce jest za łatwo we mnie strzelać, a ja mam troszeczkę przypał strzelać w niego, więc tutaj się będziemy musieli tym zająć. Ale słuchajcie, coś, czego wam naprawdę nie pokazywałem i nikt o tym jeszcze nie wiedział. I mam naprawdę wielką prośbę, nie mówcie o tym Aberce, ponieważ ukryłem już pewną tajną bazę, o której nawet nikt nie wie na serwerze, nawet wy o tym nie wiedzieliście, więc w tym momencie naprawdę, ja wam to pokażę, tylko proszę was, y, nic nie mówcie, bo tutaj, wiecie, niby są koniki, jak gdyby nigdy nic, no bo wiecie, no normalny konik, ale wiecie, no, no patrzycie na ten domek, tak sobie myślicie, no tam są koniki, tutaj są, słuchajcie, osadnicy, w ogóle tymi osadnikami powinnibyśmy się zająć, mam taki pomysł, żeby tutaj właśnie ogarnąć tych osadników i wiecie, jak gdyby nigdy nic, sobie tutaj elegancko wchodzimy, tutaj wszystko elegancko wygląda, tutaj wchodzimy, mamy taki, nie wiem, balkonik, tam pod nami są osadnicy, tutaj są, słuchajcie, kurka! Nie, nie uciekaj, kurka, dobra, kurka nie uciekła, to mi się podoba. Patrzcie, nagle wchodzimy w to miejsce tutaj i ludziska, rozwalamy tą ścianę i tu jest tajemniczy pokój! Dosłownie, ludziska, tu jest tajemniczy pokój, tylko patrzcie, na pierwszy rzut oka nawet nikt by nie pomyślał, bo patrzcie, tu jest takie wkleśnięcie, nikt by nie pomyślał, że pod tymi schodami będzie jakiś tajemniczy pokój, to jest po prostu totalny sztos. Nikt jeszcze, ludziska, o tym nie wie, znaczy wy o tym wiecie, tylko serio, jak coś to cichosza. Nic nie mówcie o Aberce, bo ja bym, no jak Aberka się o tym dowie, albo któryś z chłopaków, no to będę miał przypał, a ja mówię wam to w totalnym sekrecie. To jest największy sekret Bobo na jednym bloku i słuchajcie, tu jest taka skrzynka. I teraz patrzcie, zamykamy i jesteśmy totalnie pod schodami. Patrzcie, ja mogę nawet wyjść i wam pokazać. Ten pokój znajduje się totalnie pod schodami. Patrzcie, jak gdyby nigdy nic, niszczymy. Jest skrzynka, y, stawiamy i skrzynki nie ma, ale powiecie, Bobek, co ty w tej skrzynce trzymasz? Więc już wam pokazuję, ludziska, co w tej skrzynce trzymam. Jakby ktoś wszedł na... O nie, skurowałem sobie to drewno. Nie lubię, jak jest bardzo skurowane. Nie lubię tego kurowanego. Ale ludziska, żeby nikt się nie dowiedział o tym, to naprawdę cichusza, słuchajcie. I teraz tak, chodzimy elegancko, stawiamy. Ale zaraz, zaraz, przepraszam, że przerywam ci oglądanie tego odcinka. Pamiętaj o tym, Żeby lajkować, subskrybować, oczywiście klikaj dzwoneczek, ponieważ to są odcinki codziennie. I wracamy do odcinka.
I otwieramy
Skrzynkę i ludziska, to są moje wszystkie najcenniejsze itemy. Dosłownie wyzbierałem tutaj wszystkie najcenniejsze itemy, jakie tylko i wyłącznie posiadam na jednym bloku, żeby po prostu, wiecie, żeby to wszystko było wielkim, po prostu niesamowicie wielkim sekretem. I patrzcie, ja sobie normalnie tutaj wchodzę i tutaj jak widzicie, patrzcie, ile jest szmaragdów. Raz, dwa, trzy, trzy i pół staka. To jest naprawdę sporo. To są wszystkie szmaragdy z tego, jak robiłem dla Berki różne rzeczy i z tego, że słuchajcie, handluję swoim villagerem y, z arbuzami. Ja dosłownie bardzo regularnie handluję z villagerem arbuzami. To jest naprawdę mega spoko interes. I teraz patrzcie, żelaza mam bardzo dużo z mob grindera. Y, sztabki złota, słuchajcie, zbieram z netheru, ponieważ tam, wiecie, mogę przerobić dziewięć y, tych samorodków złotych na jedną sztabkę i to jest po prostu przegenialny pomysł, żeby to robić. Dalej, słuchajcie, krzesiwo, ludziska, krzesiwo i jedno T N T. Wprawdzie miałem dwa T N T, ale jedno już wykorzystałem, to jest to nieważne, bo tak i tak fajnie, że mam chociaż jedno. I teraz patrzcie na to. Miotana mikstura niewidzialności, number one. Następnie miotana mi mikstura niewidzialności, number two. Dalej, słuchajcie, zwiększony skok. Dalej powolne opadanie, niewidzialność na dwie minutki. I słuchajcie, szybkość na osiem minut. Czy wy to rozumiecie? To są oczywiście poteczki z jakichś tam wypraw z endu albo z tych skrzynek, które tutaj wypadały na jednym bloku. I patrzcie dalej. Dalej mamy pradawne zgliszcza, mamy obsydian, mamy cztery złote jabłuszka, mamy, słuchajcie, widmowe strzały, dwadzieścia trzy natychmiastowe obrażenia, dwójka, kumacie to? To mi wyskoczyło ze skrzynki. W ogóle przed tym odcinkiem naprawdę sporo pokopałem. I mamy ten swój łuk, którym zawsze strzelam w aberkę, szybkie ładowanie, niezniszczalność trzy. Napiszcie w komentarzu niezniszczalność trzy, a ja wam przypnę serduszko. I dalej, ludziska, ochrona przed pociskami. To jest, to jest naprawdę, to jest mega tajna skrzynka. Tylko serio, nie mówcie o tym aberce, bo ja mam naprawdę olbrzymią do was prośbę. Nie mówcie o tym aberce, bo jak aberka się dowie, to będzie po prostu bang bang i będę miał totalny przypał. Kolejna, ludziska, sprawa, patrzcie, jak pójdziecie tutaj do góry, nie ma już tutaj skrzyneczek. Wszystko dosłownie poprzenosiłem już tam do tego naszego magazynu. Tu mi wprawdzie zostały jeszcze skrzyneczki, ale no, no jakoś tym się będziemy musieli ludzi... O, tu jest w ogóle zwiększony skok, kolejna poteczka, nawet jej wcześniej nie zauważyłem. I widzicie, oczywiście wchodzimy teraz do naszej tajnej skrzyneczki, odkładamy to, no i patrzcie, cyk, fuch, nikt się o tym nie dowie, tutaj koniki oczywiście nie powiedzą. Okej, koniki, jak coś to cichusza. A teraz, ludziska, coś, co musimy po prostu zrobić na dzisiejszym odcinku, po prostu musimy, ludziska, wykopać cztery tysiące bloków. Dosłownie musimy wykopać cztery tysiące bloków. I po... Ło, tu jakieś emeraldy, dwanaście lazurytu z jednego bloku. To jest po prostu mega, ludziska, szybkie, ponieważ ten kilof mam, y, no powiem wam, y, to jest naprawdę dobry kilof. Ja bym go za żadne skarby... Co to było? To było jakieś... O nie! O nie! Potwory! Dobra, gdzie ja mam łuk? Zapomniałem łuku wziąć! O nie, o, y, dobra, to są guardiany. To ja może, ludziska, jednak po łuk się wrócę.
Bo ja bym nie chciał dodać, mam w ogóle trzydziesty pierwszy level, to ja naprawdę pójdę po łuk, bo to może się źle skończyć. Tylko tak, strzał za bardzo nie mam przy sobie, to może, dobra, elytrę może ubierzemy. W razie czego zawsze elytrę fajnie mieć przy sobie. I mam nadzieję, że tu będą jakieś szybkie strzały, słuchaj. Dobra, tutaj nie ma, to może tutaj będą, tutaj też nie ma, to teraz szybko trzeba do naszego magazynu polecieć. Tu będą, słuchajcie, na pewno strzały. Tutaj strzały są, jestem więcej niż pewien, że będą. Okej, patrzcie, mamy, weźmiemy dwa staki strzał. Yy, a w ogóle w Mob Grinderze to już w ogóle powiem wam, yy, tam to jest tyle itemów, patrzcie, w ogóle w międzyczasie, patrzcie, rozwalamy Mob Grinder, mamy trzydziesty pierwszy level, rozwalimy w- rzeczy w Mob Grinderze i wam patrzcie, i wam pokażę normalnie. Tutaj jest tyle itemów, patrzcie, cała pierwsza skrzynka zapełniona. Tutaj się zapełnia jeszcze kolejna skrzynka. Mamy już prawie trzy skrzynki zapełnione, to w ogóle jakieś fa- Uuu, niezniszczalność, jakieś fajne się enchanty pojawiają co jakiś czas i naprawdę to się tak szybciutko zapełnia wszystko, że to po prostu przychodzi ludzkie pojęcie. A teraz szybko te guardiany trzeba tam wyjaśnić. Dobra, on jakoś ich chyba nie widzę. One, czyżby one się same powyjaśniały? Mam taką nadzieję, że one się same powyjaśniały. To by było naprawdę mega dobrze. Tu sobie jeszcze zjemy schabik. Dobra, i słuchajcie, rozwalamy dalej. Jesteśmy już gotowi oczywiście na jak najgorsze. Najgorsze jest to bez przerwy, jak to się zmienia, słuchajcie. Jak zmieniają się te bloki i trzeba tutaj, wiecie, raz się wykupuje coś, raz się wykupuje coś innego i to jest takie najgorsze, że trzeba tak, słuchajcie, zmieniać. Ale dobra, my się nie dajemy, my się nie poddajemy. Najwięcej to chyba się tutaj kilofem wykopuje. Tak mi się ludziska wydaje, że chyba, chyba jakbym tak po prostu trzymał. Ło, obsydian! Dobra, obsydian spoko. Ja bym obsydian bardzo... Ja już cały zapełniony w itemach. Ja cię sunę, czy wy to kumacie? O nie, rybki tutaj się pojawiły, ale czy wy to kum... O, złoto tam się pojawiło. Złoto by się przydało wyzbierać. O, i skrzy... What? Co? Jaka dobra skrzynka nam się trafiła. Dobra, bierzemy to. I słuchajcie, kolejna w tym momencie potka. Dobra, bierzemy złoto, bo złoto nam się przyda. osiem złota potka i słuchajcie, przeżycie dwa. Więc totalnie dobra skrzynka. Dobra, to mi się podoba, słuchajcie. Jak nikogo na serwie nie ma, to możemy sobie wykopać normalnie cztery tysiące bloków. W tym momencie kopiemy cztery tysiące... O, delfinki! Tam chyba był w ogóle był ul z pszczołami. Ja już wcześniej też trafiłem na ul z pszczołami. Zaraz wam w ogóle będę mógł go pokazać, ponieważ serio, mam w tym momencie... O nie, te delfinki, ale mi jest szkoda tych delfinków. O, krowa! Ja cię co na druga... Znaczy to już w sumie... Ja już... <gasps> Co to jest? O nie, totalny przypał, jakiś głuszec normalnie. Co to jest? Co tu się dzieje? Dobra, yy, wiecie co? Ja bym jednak nie chciał dodać za bardzo, ale pytanie, czy jest w nich jakiś dropik? Ja mam, ja mam pytanie. Yy, dobra, za bardzo tutaj dropiku żadnego fajnego nie było, yy, jak mam być szczery, ale dobra, kupiemy ludziska dalej. Zostało nam jeszcze dwieście bloków i będziemy mieli cztery tysiące. Już będziemy bardzo blisko Aberki, ponieważ Aberka ma pięć tysięcy tych bloków. O, Danki, dzień dobry, witam serdecznie pana osiołka. Czemu mi się te bloki nie zaliczają, jak jestem tak daleko? Tu mi się, słuchajcie, ludziska nie podoba. Dobra, musimy być naprawdę bliżej. Tam się dirt w ogóle mi też zbiera. Dirt też mi się podoba, słuchajcie, bo dirt to jest jeden z tych bloków, który mi jest naprawdę mega, po prostu bardzo potrzebny. O nie, liska to ja bym chciał jednak wyjaśnić. Przepraszam, panie Lisku, ale jednak pan mi tutaj kurki może wyjaśnić. O, Pajęczyna, dobra, pajęczyna nam się naprawdę przyda. Reszta itemków, no za bardzo nie. Kupiemy dalej. Melony! Mister Melonigo, dobra, kupiemy. Jeszcze sto bloków! Dobra, jesteśmy już mega ludziska blisko, tylko ja się martwię, żeby nie było żadnych potworów, proszę, żadnych blazów, żadnych tego typu rzeczy, bo jak się pojawią blazy, to to będzie, słuchajcie, przypał. W ogóle nie wiem, czy coś zauważyliście, ale na, na kamerce zmieniłem troszeczkę pokój. No wiecie, no przeprowadzka, nowy pokój, wiecie, o co chodzi. Yy, zrobiłem sobie malutki remoncik. <laughs> Co to jest? Co to jest? Dobra, ja, i, i, to jest przyjazne, czy... Bo dobra, ja za bardzo nie wiem, co to jest, ale to jest przyjazne, czy to jest negatywne do mnie? To ja nie wiem, dobra, wyjaśnimy to. Nic z tego mi nie poleciało. Dobra, naprawdę nie wiem, czy to było jakieś złe, czy to było dobre, ale wyglądało strasznie. Yy, słuchaj, o nie! Zombiaki się jakiś pojawił. Jeden zombiak, dobra, jeden zombiak to spoko, jeden zombiak to może być. Przepraszam, pani krówko, naprawdę przepraszam, pani krówka oszalała. Czy wy to widzicie, pani? Jakiś dźwięk dziwny. Hoglin? Nie wiem, czy to jest hoglin, ale biorę to. O ja cię sunę, jakiś hoglin. Dobra, bierzemy to, słuchajcie. Hoglin zawsze spoko, nie wiem, co to było za bardzo. Dobra. Wow! Dobra, potwory jakieś kole... O nie, guardiany! To jest najgorsze, co może być. O ja cię sunę, ile tu potworów się w tym momencie porobiło. Dobra, szybko ubieramy nasz secik. Dobra, mamy totalny ludziska przypał, mamy totalny w tym momencie przypał, ale musimy sobie dać radę. Ile ich tu się w ogóle nastawiało? Ja cię sunę, oni przychodzą przez te bloczki. Dobra, wyjaśniamy jednego, wyjaśniamy drugiego, słuchajcie. Mam pytanie, czy oni mogą się po prostu uspokoić? Ja cię sunę, dobra, z łuku może abyśmy ich potrafili, to by było naprawdę mega dobrze, bo ten łuk mam naprawdę, słuchajcie, mega mo... Patrzcie, na strzała poleciał z łuku. Tego też tam może trafimy. Dobra, on się zdenerwował, chłop się zdenerwował. Dobra, z łuku go trafimy. No, dawaj, chłop. Jest! Trafiony, zatopiony. Jeszcze nam chyba tutaj zostało ich paru. Dobra, tam jest wiedźma. Tą wiedźmę też na pewno trafiamy. Wylatujesz, mister Wiedźma. Tam jest chyba jeden, słuchajcie. Tu jest, słuchajcie, mega blisko drugi. Tu w ogóle są nici. Nici mi się przydadzą. Wprawdzie ich mam naprawdę sporo, ale nici się przydadzą. O, siedem nici, bo nici, słuchajcie, jeszcze łóżka sobie nie skraftowałem. Naprawdę sobie nie skraftowałem jeszcze łóżka. Dobra, chyba one sobie gdzieś tam poleciały. W razie czego jak tu przylecą, to sobie je wyjaśnimy. Ale patrzcie! Tam były diaksy, czy mi się wydawało? Yy, dobra, ludziska, ja naprawdę nie wiem, czy tam były diaksy. Albo mi się wydawało, albo tam serio były diaksy. A ja jednak straciłem ostatnio wszystkie swoje diaksy, żeby skraftować, ludziska, ten cały swój secik. Więc jestem tego naprawdę ciekawy. I w ogóle patrzcie, ile bloków zostało! Czy wy to widzicie? Jeszcze pięć bloków! O nie, ja się boję, ja się boję, co może być czterotysięcznym blokiem. Naprawdę, ja się mega, słuchajcie, cykam. A co jeśli, nie wiem, wybuchnę czy coś? Y, to to może być naprawdę nie, mega może być lipa. cztery tysiące bloków, słuchajcie. I jeszcze, i jeszcze dwa. I czterotysięcznym blokiem! Uwaga, uwaga, będzie! Ciekawy jestem, ciekawy, co będzie cztery... Żwir. E, czy ktoś z was w komentarzu myślał, że to będzie żwir? Nie, słuchajcie, ja się spodziewałem tu jakichś diaksów, spodziewałem się nie wiem czego, a tu trafiliśmy na żwir. To, to słuchajcie, to naprawdę było dziwne. W ogóle wiecie co? Tak mi się wydaje, że w tym momencie powinniśmy pójść przy... Co tu się dzieje? Szalker! Mam szalkera w magazynie! O nie, coś Atakuje, atakuje mnie normalnie end. Dobra, totalny przypał, musimy tu rozwalić. Poczekajcie, rozwalamy tego szalkera. Ja to nie chcę żadnego szalkera w moim sklepie. O, trafiliśmy na tą połówkę szalkera. Dobra, to mi się... Tu jest piasek, piasek to ja biorę. Nie mam, nie ma opcji nawet, żebym piasku, słuchajcie, nie wziął. Tu w ogóle... O nie, <laughs> o nie, ja mieczyka nie sprzedaję swojego. Tu w ogóle patrzcie, pusta skrzynka, pusta skrzynka, pusta skrzynka, pusta skrzynka. Tu mamy jajo przyzywające świnie, puste i puste. Kumacie, to cały sklep się po prostu wysprzedał. Wszystko w sklepie to się dało, wszystko zostało wysprzedane. W ogóle mamy dodatkowe dwadzieścia trzy dirta. Kumacie, to mam cztery tysiące bloków i wykupaliśmy dwadzieścia trzy dirta. W ogóle tu się jeszcze mogę pochwalić wam fajnymi rzeczami, które się pozmieniały. Tu po pierwsze, ludziska, mam już jedną owieczkę. Zmieniłem jej kolor na niebieski. Mam nadzieję, że tak fajnie, bo wiecie, bo zrobiłem tu szkło niebieskie. Tu mam teraz dywaniki dzięki tej owieczce i mam na razie tylko jedną owcę, ponieważ Aberka trafił jedną owcę i odkupiłem od Aberki owcę. Więc mam nadzieję, że to się w niedalekiej przyszłości, słuchajcie, zmieni. Tutaj w ogóle, patrzcie, zmieniłem trochę designik nad tym, bo tu się mopki pojawiały. To słuchajcie, postawiłem takie fajne lusztowania ze świec i teraz się, słuchajcie, już te mopki nie pojawiają, więc to naprawdę mega spoko. W ogóle pan mi tutaj zabrał arbuza, więc pan odda mi tego arbuza. Pan, pan, pan będzie miły i pan odda. Dwie perełki i w ogóle popatrzcie na mob grinderze, ile się mobków pojawiło. Ej, wbijemy trzydziesty drugi level, jak myślicie? Ja myślę, ludziska, że chyba e, z palcem normalnie w tyłku wbijemy. Oj, naprawdę z paluszkiem normalnie w tyłku wbijemy. A ciekawe, czy teraz trzydziesty trzeci. Ej, ciekawy jestem, trzydziesty trzeci to już y, naprawdę może być... Ej, uda się, czy się nie uda? Udało się trzydziesty trzeci level wbić. Dobra, wyjaśniamy to. Prawie trzydziesty czwarty level. To tych mobków tam było naprawdę, ludziska. Tych mobków tam było naprawdę mega po prostu dużo. Tu jeszcze malutki jakiś zombiaczek. Cyk, go wyjaśniamy. I cyk tego typeczka. Dobra, elegancko. Tu w ogóle wiecie co? Y, mam tu pszenicę, nie mam tu pszenicy. Może krówki byśmy zakarmili, bo jednak już długi czas ich nie karmiłem. To możemy, słuchajcie, o, staka sobie pszenicy tu weźmiemy i da się tutaj coś odłożyć. Dobra, ja jużka to położę. Patrzcie, nakarmimy nasze krówki, bo dawno już tego nie robiłem. I zobaczcie, ile będziemy mieli krówek. To jest w ogóle dobry pomysł. Patrzcie na pszenicę. Zobaczcie, ile mi pszenicy zostanie. To tyle, słuchajcie, tu jest już krówek. Tyle, ile będzie pszenicy, tyle jest tu, słuchajcie, krówek. Nie mówcie, że pójdzie już cały stak. Ostatnio cały stak jeszcze nie po... Cały stak poszedł pszenicy! Co tu się, ludziska, w tym momencie wydarzyło, to ja naprawdę nie wierzę. Ale wy pamiętajcie o tym, żeby wpadać na sklep i kupujcie oczywiście koszulki w w w kropka abra kropka it, kupujcie koszulki Bobo, kupujcie koszulki Bobo i Abra Team. No i cóż, ludziska, y, y, tu mamy przypał. Czemu te krowy są poza tym ogrodzeniem? Nie! Creeper! Y, o, y, ludziska, no to mamy y, naprawdę mega wielki przypał.